Lootbox, koktajl informacji, stary. Krytykujesz Assassin's Creed Shadows, dostajesz bana. Co ty gadasz?
Jeżeli brakowało wam w ostatnim czasie aferek, no to dobrze trafiliście, gdyż ponownie wracamy do tematu Assassin's Creed Shadows
Ej, widzowie, ja jestem tak zmęczony tym tematem Assassin's Creed Shadows, on się non stop przewija, naprawdę, mi się totalnie nie chce gadać o tym. Ta aferka z tym Assassin's Creed Shadows, ale wiecie dlaczego? Ja wam to wytłumaczę. Na przykład ktoś może powiedzieć, że ja kręciłem aferę na Dragon's Dogmie, ja kręciłem aferę na Diablo, ja kręciłem aferę na, nie wiem, Lords of the Fallen, ale to były cały czas gadki, rozważania takie typowo gameplayowe, co jest w grze nie tak, co można by było z grą robić lepiej, prawda? Gadanie stricte o produkcie pod względem technicznym. A tutaj z Asasynem, Asasyn jeszcze nie wyszedł i to jest jedynie gadka taka polityczna i się ludzie z tym przerzucają. Kurwa, mnie to tak irytuje. No przecież to jest taka sytuacja, że każdy, kto jest jakiś dorosły, ustawiony, to bez żadnego problemu sam sobie od razu wyrobił zdanie na ten temat, nie trzeba mówić co, no wiadomo, jaka karta tu została zagrana od Ubisoftu i to jest tyle, idziesz dalej. No mi się wydaje, że najciekawsze w tym wszystkim jest to, jak ta gra gameplayowo wyjdzie, no nie? To no nie wiem. Ja wam powiem, jest tyle marketingu, jest tyle gadki na temat tego asasyna, że ja się nie mogę doczekać, aż ogram tego asasyna i faktycznie będziemy w stanie pogadać o tym, co ta gra robi dobrze i co ta gra nie robi dobrze, nie?
i tego, jak moderatorzy największego forum dotyczącego tej właśnie gry banują osoby, które twierdzą, że Yasuke nie był samurajem.
Siema, MRZ.
A do tego w dzisiejszym odcinku pojawiły się plotki i doniesienia dotyczące nowego, drugiego rozszerzenia do Starfielda.
No. O!
Doszło do pewnego
Ale poczekaj, to pierwsze rozszerzenie jeszcze nie wyszło. A kiedy ono ma wyjść? Ono nie miało wyjść jakoś w sierpniu, widzowie? Coś takiego? Ono nie miało jeszcze w tym roku się pojawić? Opie, nie pamiętam.
komicznego rozstrzygnięcia sprawy związanej z Nintendo i gróźby, jakie ta firma otrzymała.
Czy ja grałem w poprzedniej części? Właśnie nie. Ja grałem w Asasyna jedynkę, dwójkę i Brotherhooda. I Brotherhood już poszedł nie w tą stronę, co mi się podobało i ja w te nowe Asasyny nie grałem. Więc dla mnie to będzie bardzo ciekawe, jak ja będę ogrywał nowego Asasyna, totalnie nie wiedząc, jak te nowe Asasyny wyglądają. Naprawdę. Dla mnie to jest coś takiego, że ja wam będę w stanie pokazać, jak stary dziad, który się wychował na starych Asasynach. Ja mam nawet edycję kolekcjonerską, widzowie, pierwszego Asasyna. Jaki będzie mój odbiór totalnie zreworkowanego gameplayu nowych Asasynów?
Sony postanowiło wyjść naprzeciw chińskiemu rynku gier i zaprezentowało na China Joy 2024 kilka naprawdę interesujących pozycji. Do tego Bluepoint Games mogło nieintencjonalnie zdradzić nam co nieco o swojej przyszłej, oryginalnej grze, ale nim to oddaję Patrykowi głos.
O.
Ej, jak chciałbyś sobie odpiąć ten odcinek i wrzucić gdzieś na róg ekranu, przeglądając coś innego, mając Operę GX, to żaden problem. Wystarczy tylko jeden klik. Tak samo jak chcesz sobie przerzucić wideo z YouTube'a na telefon, to wystarczy, że zeskanujesz sobie kod QR. To jest proste, to jest wygodne. Jeżeli jeszcze nie zauważyliście, Opera GX jest sponsorem dzisiejszego odcinka. Link zostawiam wam w opisie i przypiętym komentarzu. Śmiało pobierajcie i sprawdzajcie, co Opera GX ma do zaoferowania.
Ja tam Firefoxa używam.
Idziemy z materiałem.
Ja jestem oldschoolowy.
Niejednemu pewnie już zdążył się temat Yasuke i Assassin's Creed Shadows przejeść, no bo w końcu gadamy o tym, jak
<laughs> Ty, ale To jest generalnie giga ciekawe, bo teraz patrzcie, znowu i na telefonach, i w przeglądarkach wracają na przykład dźwięki pisania. Mi się dźwięki pisania na telefonie, wiecie z kim kojarzą? Z moim starym, który wciąga telefon, zakłada okulary. Czekaj. Tak o. I tak. I coś ten. I patrzy i nagle zaczyna wpisywać numer i tam jest pi, pi, pi. No nie?
Nam się zacięła płyta, jednak też grzechem byłoby was nie informować o pewnych sytuacjach i wydarzeniach związanych właśnie z przyszłą grą Ubisoftu. No więc jak dobrze wiemy, od początku trwa zawiła dyskusja, czy Yasuke i jego tożsamość rzeczywiście zgodna jest z tym, co zaprezentował nam Ubisoft, i urosło to do takiej sprawy, że sama firma musiała się odnieść do tych wszystkich kontrowersji. No ale na tym się nie skończyło, gdyż moderatorzy subreddita Assassin's Creed postanowili ogłosić wszem i wobec, że każdy, kto zakwestionuje naszego poczciwego samuraja z Afryki i jego przynależności do tego elitarnego grona samurajów, po prostu otrzyma bana.
To wiemy.
Jak podkreślili w swoim oficjalnym ogłoszeniu, nie ma żadnej debaty na ten temat. Po prostu Yasuke był samurajem, no i jeżeli się z tym nie zgadzacie, no to proszę ładnie wypalać gdzieś indziej się tym kłócić. W rozwinięciu tego posta zaznaczyli, że ten subreddit, czyli Assassin's Creed na Reddicie, nie jest po prostu miejscem na tego typu dyskusje i ludzie powinni się pogodzić z tym, że cała seria asasynów przez cały okres swojego życia wprowadzała do serii bohaterów czysto fikcyjnych i kiedy Francuzi postanowili wprowadzić Yasuke, niektórym mogło odbić się to na łbie i po prostu stwierdzili, że ta zasada już nie ma zastosowania, jednakże wciąż ona obowiązuje i Assassin's Creed Shadows to jest po prostu wideogra, nie żadna książka historyczna.
Nie dziwi widzowie coś takiego, że otwarte forum ogólnie dotyczące gry coś takiego wprowadza, ale na przykład wiem, że Reddit metalowy ma ogólnie wprowadzoną zasadę, że się nie można tam gadać o Ghostie, bo to strasznie gówno burzę wprowadza i to też obniża czasem poziom po prostu dyskusji, poziom całego forum. Może tutaj chodzi dokładnie o to, no nie? Wy mówicie wolność słowa, nie? No i widzowie, no też no nie oszukujmy się, kurwa, czy u mnie na streamie jest wolność słowa? Nie, u mnie palniesz coś głupiego, wypierdalasz instant, no nie? Tylko też jest różnica taka, że no raczej wchodząc na mój stream, tak jakby trochę wchodzicie do mojego pokoju, nie? Na mój dywanik. Tutaj mówimy o czymś, co raczej jest powiązane po prostu z produktem, do którego nikt teoretycznie nie przynależy, więc ta dyskusja definitywnie powinna być bardziej otwarta. Ale jestem w stanie zrozumieć, że prowadząc stary coś, no nie? Jeżeli widzisz, że jakiś temat po prostu obniża jakość twojego forum, to że go po prostu, stary, zamykasz i tyle, no nie? Jeżeli, wiesz, już był określoną ilość razy zrzucony, no nie? No ale teraz tak, kwestia wolności słowa, no. Masz wolność słowa, możesz, tak jak napisałeś, wolność słowa jest, więc możesz iść się nią dzielić gdzieś indziej. Nie? Każdy musi respektować twoje warunki, nie? Tak naprawdę.
Tak jak, nie wiem, wy byście coś gadali, przyszlibyście na jakąś imprezę, kurwa, zaczęlibyście o czymś gadać, ktoś wam powiedział, dobra, i nie chce mi się o tym gadać, no idź, wypierdalaj, stary, z imprezy. No o, stary, jest wolność słowa, no jasno, <laughs> wolność słowa, więc możesz pójść i sobie w innym miejscu o tym gadać, no nie? Wolność słowa nie daje ci możliwości gadania o wszystkim wszędzie tam, kiedy chcesz i gdy ty chcesz, no nie? <laughs> To też ludzie często zapominają o tym. Ale no, to jest właśnie ten przykład, co wam podałem. No na Discordzie /metal, no nie można gadać o Ghostie. Dlaczego nie można gadać o Ghostie? Bo ludzie mówią, że Ghost to nie metal. Czy mają rację? Oczywiście, kurwa, Ghost to jebane gówno, ten zespół. Wchodzisz i patrz, i teraz ja rozpocznę coś, co doprowadzi do lawiny w komentarzach. I, kurwa, patrzysz, ja pamiętam, jak pierwszy raz pojawił się Ghost, no nie? Kumpel mi mówi, stary, jest nowy taki zajebisty zespół. Patrz, jak oni wyglądają. Mówię, o kurwa, stary, ale to będzie zajebista, to kurwa, to będzie chyba jeden z takich najmocniejszych, kurwa, zespołów. Ja myślę, Jezu, kurwa, to będzie, nie wiem, Electric Wizard spotyka, chłopie, Marilyna Mansona, nie? Tutaj, wiesz, trochę takiej, kurwa, kreacji, trochę takiej groteski, trochę aferki, do niepokręconej. Po czym ja odpalam ich muzykę, a to jest, kurwa, jakiś stary, nie wiem, stoner z lat 70., kurwa. Co to jest, stary, nie? Chłopie, to jest jakaś taka rockowa, stary muzyka, która, nie wiem, mam wrażenie, że rock opera taka, no nie wiem nawet, jak to inaczej określić, nie? Jakie totalne gówno. No i o to się ludzie cały czas kłócą. A widzowie, czy waszym zdaniem kapela Ghost to metal, czy nie? No moim zdaniem totalnie nie. To nie ma nic wspólnego z metalem.
Moderatorzy podkreślili, że w tej serii nie szukamy dokładności historycznej, no i jeżeli ktoś jest tutaj specjalnie po to, żeby wprowadzać znowu szum i gadać o tym, jak Yasuke rzeczywiście nie należał do samurajów, to najwyższa pora, żeby zrozumiał ten gościu, że no nie tutaj, sorry. Na zakończenie jasno dali znać, że wszelkie dalsze komentarze próbujące zakwestionować status społeczny Yasuke lub przejawiające trollingową troskę o dokładność historyczną, no zostaną szybko usunięte, a ich autor zostanie po prostu zbanowany. A ja śmiem twierdzić, że każdy zdążył się już w tym wszystkim pogubić, a duża część fanów i graczy niezbytnio grzeszy krytycznym myśleniem. Starfield, Starfield, Starfield. Kto jeszcze tym tytułem nie zdążył się rozczarować, no to mam dla takich osób świetne informacje.
Oho.
Pewien użytkownik Twittera zauważył, że Bethesda poczynia pewne ruchy w kierunku zarejestrowania nazwy Starborn i zastrzeżenia sobie praw patentowych do tej nazwy. Szybko ludzie połączyli kropki i doszli do
A ja nie rozumiem, czemu takie firmy robią to pod szyldem Bethesdy. Czemu nie mają innej, mniejszej spółki, która rejestruje te prawa patentowe, a potem to sprzedaje po prostu, żeby ludzie nie mogli tego trakować? Tego się nie da zrobić w taki sposób?
Ja bym to chyba w taki sposób próbował robić. Jeżeli miałbym ogromną korporację, gdzie nie chciałbym, żeby takie rzeczy były likowane, to miałbym mniejsze podspółki, które by były odpowiedzialne za to i potem bym nimi to nabywał i odsprzedawał większej spółce, bo byłoby to trudniejsze do trakowania.
wniosku, że musi tutaj chodzić o drugi dodatek do Starfielda, gdyż po pierwsze sama nazwa Starborn odnosi się
Widać, że jestem Polakiem, nie? Już tak, już myślę tutaj, chłopie, jak przekombinować.
do grupy pewnych istot, które odgrywają bardzo ważną rolę w świecie właśnie Starfielda, a po drugie Todd Howard nie tak dawno w pewnym wywiadzie zaznaczył, że ma wielkie i to
<laughs> Kurwa, jakie to polskie. Ale z drugiej strony chcesz, żeby to ludzie trakowali. Patrz, teraz jest news, masz darmową reklamę, nie?
wielkie nadzieje, że będzie on i jego ekipa w stanie dostarczać
Jezu, jaki ten Starfield jest brzydki, stary. O co chodzi z grami w dzisiejszych czasach? Patrzcie, jakie to jest kurwa brzydkie. To jest paskudne. Kiedy wychodzi ten dodatek? Ja mam giga ochotę zagrać Starfielda znowu. Teraz zobaczyć po update'ach, jak on się zmienił.
dodatki fabularne do
No i przede wszystkim nie będziemy musieli robić fabułki.
Starfielda praktycznie co rok. Dodał jeszcze wtedy, że no nie jest oczywiście pewny, jak długo to potrwa, jednakże na pewno po Shattered Space, czyli pierwszym DLC-ku, który ma zadebiutować już niedługo, planują oni kolejny. Może w końcu sprawi to, że Starfield odbije się od dna. Tak jak zapowiadałem na początku materiału, do pewnej komicznej i niecodziennej sprawy w sądzie, konkretniej w sądzie okręgowym w Kyoto,
Tak, ale generalnie Starfield to ma taką mocną, nie? Z negatywną reputację.
gdzie pewien człowiek został osądzony i skazany na 1 rok w zawiasach za 39 wysłanych gróźb o bombie do Nintendo. 24 lipca poznał swój los pewien 27-letni mężczyzna, który to wysyłał groźby karalne do Nintendo, a te doprowadziły nawet do anulowania Nintendo Live 2024 w Tokio, czyli dosyć sporego wydarzenia na miarę Nintendo.
Uuu.
Jak orzekł sąd, za pomocą specjalnego formularza kontaktowego na stronie Nintendo skazany wysłał łącznie 39 wiadomości, które to groziły pracownikom właśnie tej firmy. Znajdowały się tam m.in. takie wiadomości jak chociażby, tłumacząc, będziecie żałować wypuszczenia tak cholernie słabej gry. Albo zabiję każdego, kto będzie na tym wydarzeniu w Tokio.
O kurwa.
Uważajcie na wydarzenia, gdzie zapraszacie widownię. Jak orzekł sędzia tej sprawy, człowiek ten kierował się egoistycznymi, napędzanymi frustracją pobudkami, które były spowodowane przez jego porażki w grach online i wysyłając owe groźby, próbował znaleźć ujście swojego zestresowania.
Dobra, to psychol jakiś totalny. Co ty gadasz?
Jego działania były co najważniejsze uparte i przede wszystkim toksyczne. Sprawa była o tyle poważna, że jeden z pracowników Nintendo podczas pierwszej rozprawy przyznał, że od razu pojawiły mu się obrazki w głowie podobne do tych, które wydarzyły się w Kyoto Animation, czyli w studiu, do którego kiedyś wparował morderca z 40 litrami benzyny, doprowadzając do nieziemskiej katastrofy, zabijając w tym 36 osób i raniąc 34.
Co ty gadasz?
Ten wyrok pokazuje, że trzeba mieć się nieco na baczności, kiedy wysyłamy różne wiadomości w internecie, chociaż nie każdy byłby w stanie wysłać 39 gróźb bombowych. Tego roku w Szanghaju odbyła
A tam średnio raz na tydzień dostaję jakąś groźbę.
Gdzieś na Instagramie co roku ktoś się ogłasza, że przyjedzie na meeting, żeby mi napierdolić. Jeszcze się nie zdarzyło, jeszcze. <laughs> Widzowie. A tak jak oglądacie te streamy, to wiecie, że non stop, nie? Ktoś się odgraża.
Się kolejna edycja China Joy, czyli takiego azjatyckiego Gamescomu.
Dzięki, Dog, za 28 miesiąc.
Na tym wydarzeniu swoje stanowisko miało PlayStation, na którym to zaprezentowali oni chociażby Astrobota, jednakże to na innych pozycjach skierowanych głównie do chińskich graczy skupili się tym razem niebiescy. A to wszystko w ramach PlayStation China Hero Project. Jest to inicjatywa, która obiera sobie za cel wspieranie mniejszych deweloperów i zapewnienie im pomocy w kwestiach marketingowych czy technicznych. Dyrektor produkcji Sony Interactive Entertainment w Chinach zaznaczył, że celują oni w zbudowanie podobnej relacji między Final Fantasy a Square Enix i Sony wraz ze swoim PlayStation chce podbić niejako tamtejszy rynek, gdyż jak się okazuje, konsole od Japończyków nie są tam zbytnio popularne. Ale to, co najciekawsze dla nas, to chociażby Phantom Blade Zero, tworzone na styl Souls-like'a, tylko że z nieco mniejszym progiem wejścia, gdyż mają być tam dostępne różne poziomy trudności. No i właśnie na China Joy 2024 zostało ukazane 14-minutowe demo, które sobie też możecie obczaić. Gra rzeczywiście wygląda bardzo interesująco, trochę takie połączenie Bloodborne'a z Sekiro, ale trzeba zaznaczyć, że jest tutaj sporo innowacyjnych i nowatorskich rozwiązań.
A to Sekirowe chyba bardziej.
Niestety, co smutne, dalej nie poznaliśmy
Kurde, to najbliżej temu to chyba do jakiejś Stellar Blade'a, nie?
oficjalnej daty premiery. Oprócz tego pojawiły się tam też takie tytuły jak chociażby kolejny Souls-like Double Land of Water Ska, czy chociażby FPS Convallaria. Co ciekawe, swoją obecnością zaskoczyła także gra zapowiedziana już w 2017 roku Lost Soul Aside, czyli pewnego rodzaju konkurenta dla Devil May Cry.
Ale tych Souls-like'ów dużo teraz wychodzi.
Nie są to jedyne tytuły i mimo że brzmi to jak brzmi, gry dla Chińczyków i tak dalej, nam się to kojarzy z anime i mangą i tak dalej, a nie każdy to lubi, to jednak te wszystkie pozycje są naprawdę warte przejrzenia. No i na ostatek zostały nam pewne domysły, które pojawiły się po pewnym wideo udostępnionym przez Bluepoint Games, czyli studiu odpowiedzialnym za remake'i chociażby Demon Soulsów.
Bluepoint.
W 2021 roku Sony wykupiło tych deweloperów i niedługo potem Bluepoint ogłosił, że pracują nad swoim oryginalnym IP.
<laughs> Szkoda, że same gówno te Souls-like'i, no.
Od tamtego czasu niedużo się dowiedzieliśmy. Jedynie co
No ale my nie wiemy, jakie Bluepoint robi gry stricte mechanicznie. Oni świetnie przynoszą gierki, ale co oni sami wymyślą, to nie mamy pojęcia.
to niedawno dyrektor technologiczny potwierdził, że wciąż pracują nad takim właśnie pomysłem, tak więc polegamy głównie na jakichś gdybaniach czy domysłach, a takich dostarczył nam pewien materiał wrzucony na LinkedIn, gdzie na jednym z urywków widać pewne koncept arty potencjalnie wywodzące się właśnie z tej oryginalnej zapowiedzianej w 2021 roku gry od Bluepoint.
Oni jak na razie bazowali tylko na wcześniejszych projektach.
Niektórzy sugerują, że te koncept arty są bardzo podobne do tych, które wyciekły przy okazji wielkiego ataku hakerskiego na Insomniac. Czy tak rzeczywiście jest? Ciężko stwierdzić, gdyż ten wycinek z tego materiału na LinkedInie jest w bardzo słabej jakości, także ciężko jakoś to ze sobą połączyć.
Zajebiście wyglądają te Demon's Souls, no.
To na tyle na razie, pa.
No ok. No ok. No, ciekawe, ciekawe.